Małżeństwo trzeba cały czas e, tworzyć, dlatego tak ważne jest zrozumienie mechanizmów małżeństwa, zachowanie człowieka, zrozumienie tego wszystkiego i znanie tego, co trzeba robić, żeby małżeństwo było, było szczęśliwe, żeby dobrze tworzyć małżeństwo. Gdyż jak się nie tworzy mał- małżeństwa, to małżeństwo przestaje istnieć. Gdy się je nie tworzy, małżeństwo, żeby istniało, musi być aktywnie tworzone, musi nadal, musi być tu jakiś akt twórczy, gdyż małżeństwo i bardziej do małżeństwa jest blisko działaniu i jakiemuś aktu tworzenia niż już jednej uformowanej rzeczy, która już będzie istniała. To jest jak z każdą rzeczą. Ktoś musi o coś dbać, żeby to przetrwało, a inaczej to nie przetrwa. I tak samo jest z małżeństwem i z każdym cyklem, i z każdym cykl, cyklem działania. Cykl działania wygląda w ten sposób. Akt, akt stworzenia, później jest, jest długo, długo tworzenie, później jest akt zniszcz takiego zniszczenie, czyli e, tworzenie przeciwko tworzenia i, i później e, jest brak tworzenia, a później nicość. Powstaje ta nicość przez to, że był brak tworzenia. I tak samo jest tu. Na miejscu małżeństwa powstaje nicość właśnie przez to, że, że nie będzie tworzenia, że będzie brak tworzenia. Dzisiaj opowiem o fundamencie małżeństwa. Fundamentem małżeństwa, fundamentem udanego małżeństwa jest komunikacja. W małżeństwie, gdzie nie ma komunikacji, jest duża szansa, że takie małżeństwo się rozbije, że takie małżeństwo przestanie istnieć. I w najlepszym wypadku będzie nieszczęśliwe. A małżeństwo, w które jest płynna komunikacja, Takie małżeństwo będzie szczęśliwie istnieć. Gdyż jeszcze raz powtarzam, że komunikacja fundamentem małżeństwa. Nie chodzi tu tylko o, żeby była dwustronna komunikacja. Chociaż dwustronna komunikacja również jest bardzo ważna. Dwustronna komunikacja, czyli ty mówisz, a druga osoba odpowiada na twoje pytanie. Ale tu, żeby nie było takich, żeby wiedzieli, co nawzajem robią dwoje członkowie. W, w prostym sensie. Ktoś oczywiście może popełnić błąd i zrobić coś nieetycznego, ale jak jest płynna komunikacja wtedy, jak y, znasz wiedzę o tym, że trzeba drugiemu członku, członkowi małżeństwa opowiedzieć to, y, tą wiedzę, co się nieetycznego zrobiło, przyznać się do tego, zaakceptować to w ten sposób przed samym sobą i nie ukrywać to przed drugim członkiem małżeństwa. Zawsze ukrywanie czynów nieetycznych jest gorsze. O, oczywiście z tego może wyniknąć nieporozumienie. Nikt nie lubi, jak współmałżonek robi coś nieetycznego, jak popełnia taki błąd. Ale już lepiej się przyznać, chociaż samo przyznanie się również nie jest wygodne. To już lepiej się przyznać, niż, niż tkwić w tym i wpadać w coraz to, to większą separację. Coraz to większa separacja by sprawiała, że coraz to byłaby mniejsza komunikacja, coraz to mniejsza komunikacja by sprawiała, że coraz trudniej wyznać te nieetyczne czyny i coraz trudniej je zaakceptować. A to z kolei składa się na to, żeby separacja się powiększała i cykl się zamyka, aż do całkowitego rozpadu małżeństwa. Czyli w cyklu, czyli w cyklu działania nic. Zakończenie cyklu działania. Ale żeby do tego nie doszło, musi być płynna komunikacja.
Wszelkie czyny niemoralne, czyli pogwałcenie różnych umów, różnych praw, sprawiają, że możesz odejść od małżeństwa. Szczegółowo to tłumaczyłem w filmie o, o, ucz-, o uczciwości. W serii filmów, która powstała już jakiś czas, być może nagram odświeżenie tej serii i w tej serii również mówiłem o tym, że osoba może odejść z grupy, na przykład może odejść z małżeństwa właśnie przez nad-, nadmiar tych niemoralnych czynów, pogwałcenie umowy, złamanie zasad oraz niewywiązywanie się z obowiązków, niezrobienie czegoś lub zrobienie czegoś nieetycznego. To jest taki szkodliwy, szkodliwy czyn. Bazuje to na tym, że w każdej grupie są proste cele. Jak mówi oczywista prawda, celem każdej grupy jest rozwój i, przed-, i przetrwanie. Jak mówi kolejna oczywista prawda, ka-, każda grupa, żeby wiedziała, co robić, żeby przetrwać, ma pewne zasady i obowiązki. I tak samo jest tu. Złamanie tych zasad i obowiązków prowadzi do separacji, co z kolei prowadzi do odejścia z małżeństwa. I tu jest przykład nieszczęśliwego małżeństwa wynikającego z tego, że małżonek nie ma już praktycznie żadnego kontaktu z współmałżonkiem. I to jest nieszczęśliwe ma-, małżeństwo i powoli upada. Również jest drugi przykład małżeństwa, gdzie jest naj-, najzwyczajniej rozwód i przez to, że na końcu, że na początku współmałżonkowie siebie kochali, a później siebie nienawidzili. Ma to ścisły związek z czynami nieetycznymi. Miłość i szacunek nie muszą wygasać, nie muszą przestawać istnieć pod warunkiem, że przestrzega się tej zasady i, i jest zachowana płynna komunikacja oraz moralność w małżeństwie. Inaczej będzie powoli gasnąć siła małżeństwa.
I te, i naprawdę to jest jak ze zbieraniem się różnych owoców. Jest drzewo i na, i na tym drzewie zbierają się owoce. Aż tam już tyle owoców, że drzewo nie wytrzymuje i się zawala. I już nie może mieć więcej tych owoców. Ale jakby odciąć trochę owoców, to drzewo dalej może funkcjonować. Tak samo jest tu. Zbierają się czyny nieetyczne, szkodliwe, zbierają się, aż w końcu małżeństwo już nie, nie może wytrzymać y, przez te czyny nieetyczne, a i przez to małżeństwo upada. Tak samo jak drzewo już nie może mieć więcej owoców.